Bioetanol i biopaliwa.
Fundusze unijne.
Alternatywne źródła energii.
Cyfryzacja i automatyzacja.
Biogaz i biometan.
Współpraca międzynarodowa.
Rozwój cywilizacyjny uzależnił człowieka od transportu i przemysłu, powodując degradację środowiska naturalnego. Uświadomienie zagrożeń dla człowieka spowodowanych zmianami klimatycznymi powoduje wdrażanie nowych, innowacyjnych technologii, ale również technologii usuwania skutków degradacji środowiska. Nasz cel to uświadamianie i zwiększenie konkurencyjności firmy poprzez wdrażanie nowych, innowacyjnych rozwiązań technologicznych przyjaznych naszej planecie.
Od 2015 roku Chemat posiada status Centrum Badawczo-Rozwojowego. Od lat Chemat realizuje własne projekty badawczo-rozwojowe i chętnie dzieli się swoim doświadczeniem z klientami. Głównym źródłem finansowania własnych projektów badawczo-rozwojowych są dotacje unijne, środki z Narodowego Funduszu Badań i Rozwoju czy Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Obecnie na rynku dostępne są także instrumenty zwrotne w formie pożyczek.
Firma Chemat realizuje projekty służące produkcji bioetanolu i biopaliw. Jako Centrum Badawczo-Rozwojowe i nasz zespół złożony z najwyższej klasy specjalistów zajmujemy się badaniami i wdrożeniami instalacji technologicznych, których efektem jest produkcja bioetanolu i biopaliw. Aktualne trendy na rynku zmuszają nas do poszukiwania surowców skrobiowych, surowców odpadowych, z których jesteśmy w stanie wyprodukować bioetanol drugiej generacji. Produkty po fermentacji kierujemy do innych instalacji technologicznych, z których jesteśmy w stanie wyprodukować energię elektryczną i cieplną. Dzięki temu cały nasz proces staje się procesem zamkniętym i bezodpadowym.
Straty ciepła w przemyśle to zagadnienie, z którym borykamy się na co dzień w naszej pracy. Próbujemy maksymalnie zagospodarowywać strumienie ciepła, by straty ciepła do otoczenia były jak najmniejsze. Szacuje się, że w zakładach przemysłowych wykorzystujących w procesach technologicznych energię cieplną, aż od 20 do 50% energii cieplnej jest bezpowrotnie rozpraszana do otoczenia. Niska jakość ciepła odpadowego, mam tu na uwadze jego niską temperaturę, utrudnia jego zagospodarowanie i odzyskanie oraz dalsze wykorzystanie. Zagospodarowanie chociażby części tej energii ogranicza zapotrzebowanie energetyczne zakładu i w efekcie pozytywnie wpływa na stan środowiska naturalnego. Jedną z możliwości przetworzenia ciepła odpadowego na ciepło użyteczne jest zastosowanie chemicznej pompy ciepła. Celem chemicznej pompy ciepła jest konwersja niskotemperaturowego strumienia ciepła odpadowego do wyższych temperatur.
Prototyp takiej instalacji zbudowaliśmy w naszej firmie. Dzięki niemu mogliśmy wykorzystać energię powstałą w odwracalnej reakcji chemicznej do zmiany temperatury czynnika roboczego w oparciu o energię zakumulowaną w kwasie fosforowym. Projekt ten został zrealizowany w ramach działalności Centrum Badawczo-Rozwojowego, którego status posiadamy od 2015 roku.
Neutralność węglowa, zmiany klimatyczne, kończące się źródła paliw kopalnych. W naszych głowach rodzi się pytanie: spalać węgiel czy pozyskiwać alternatywne surowce o wysokiej wartości energetycznej? Duże zapotrzebowanie na energię spowodowało, że dotychczas wykorzystywane źródła paliw kopalnych są niewystarczające, a do tego negatywnie wpływają na środowisko. Idziemy krok do przodu. Mamy jasno określony cel i plan. Musimy podjąć działania na rzecz przyszłych pokoleń. W naszych zakładach realizujemy modele gospodarki o obiegu zamkniętym po to, aby efektywnie wykorzystywać surowce oraz minimalizować ilość powstających odpadów. Wykorzystanie paliw alternatywnych, takich jak RDF, wysokoenergetyczne folie czy też biomasa w procesach spalania zbliża nas do osiągnięcia celów ekologicznych i ekonomicznych narzucanych również przez Unię Europejską. Nasz kierunek to wykorzystanie źródeł odnawialnych w pozyskiwaniu energii. Projektujemy instalacje przyjazne naszej planecie. Paliwa RDF i wszelakiego rodzaju paliwa alternatywne w znacznie mniejszym stopniu negatywnie wpływają na środowisko naturalne, a do tego mają jedną niezaprzeczalną zaletę. Jest ich pod dostatkiem. I myślę, drodzy Państwo, że długo się to nie zmieni. Oczywiście pod warunkiem, że odpady te będą trafiały do selektywnej zbiórki, a nie na dzikie wysypiska. Wybór należy do nas.
Zakłady produkcyjne na całym świecie dążą do pełnej automatyzacji i cyfryzacji procesów produkcyjnych, aby efektywnie wykorzystać surowce i zasoby ludzkie. Cyfryzacja wkracza we wszystkie warstwy systemu produkcyjnego, począwszy od zarządzania inwestycją, planowaniem produkcji, sterowanie, komunikacją, aż po inteligentne urządzenia obiektowe. Idziemy śladem rewolucji przemysłowej, która niewątpliwie przyczyniła się do poprawy jakości pracy instalacji technologicznych oraz usprawnia pracę operatorów instalacji. Wdrażamy nowoczesne technologie cyfrowe.
Biogazownie należą do grupy najbardziej stabilnych, sterowalnych źródeł energii odnawialnej. Odznaczają się wysoką efektywnością przetwarzania energii, w szczególności w sytuacjach, gdy możliwe jest wykorzystanie ciepła odpadowego.
Możemy produkować energię elektryczną i ciepło w wysokosprawnej kogeneracji, a efektywność wykorzystania energii pierwotnej w takich układach może sięgać nawet 90%.
Nawiązujemy i prowadzimy współpracę z podmiotami zagranicznymi, zarówno w dziedzinie nowych, innowacyjnych projektów, jak i również badań naukowych. Z sukcesem zrealizowaliśmy projekty budowy układów do produkcji etanolu, jak również magazynowanie surowców chemicznych. Międzynarodowa współpraca biznesowa jest dla nas niezwykle ważna i pozwala nam realizować naszą misję gospodarczą.